Witam wszystkich. Dzisiaj spróbujemy naprawić grzałkę, która się znajduje w, nazwijmy to, takim parowniku firmy V. Zaraz spróbuję odczytać jej opis. Najpierw ją wykręcę.
Rosyjską bazę.
Jest to taki zestaw firmy V z regulacją dopływu powietrza na pierścieniu.
Finansują swoją działalność. Sprawdziliśmy to w drugiej prowincji, którą Rosjanie zajęli.
Tak, tutaj jest teraz, powiedzmy, ustawiony jeden otwór. Rozbieramy całość. Tak wygląda po wyjęciu z tego szklanego cylindra. Tu jest jakieś oznaczenie 5B, otwór, przez który dostaje się liquid, oznaczenie 1,2 oma, 12, od 12 do 25 W i to jest jakieś ESW, nie znam tego oznaczenia. Aha, no i tutaj widać z tej strony grzałkę i drut. Spróbujemy to teraz dalej otworzyć. Wykręciłem tą grzałkę z tego, nazwijmy to, pierścienia, a następnie wziąłem dwa klucze, jedenastkę lub dwunastkę. Powiedzmy, że dwunastką trzymałem tutaj, jedenastką natomiast przekręciłem, o, i spadło. I tutaj teraz dostałem się do tego miejsca, gdzie jest watka i gdzie wpływa liquid przez ten otwór, tak? A ten, nazwijmy to, kwadratowy kapsel, tak sobie po prostu został, odpadł. On mi jest teraz niepotrzebny. Niech sobie leży. I teraz spróbuję zdjąć tą dolną część płaskim wkrętakiem.
Podszedł i pytał, kim jesteście? Odpowiedziałem, że nie wiem, bo jestem
Tutaj płaskim wkrętakiem podważam i wyjmuję ten kapsel od dołu. Być może wyjdzie. O.
z tajnej policji.
Teraz, czy to jest lutowane? Nie, nie jest lutowane, tylko muszę to rozdzielić.
Agenci chcieli koniecznie wiedzieć, jak opiszemy Abchazję i Rosję.
Taka gumeczka tu jest.
Zatrzymywali nas 10 razy.
No, niech wychodzi, dobra.
Francuzi. Macie akredytację.
Czyli od dołu tutaj mam biegun ujemny, biegun dodatni.
Filmujecie.
Izolacją jest ta czerwona gumka i tu mam
Budynku. To podejrzane.
pin dodatniego bieguna.
Po prostu lepiej widać góry.
To teraz wyciągam wkład od tej strony. Jak już mam dół wyjęty, to teraz to będę wyciągał. Od razu może takimi, powiedzmy sobie, nożyczkami do pazurków, o, ciach, i wyszło.
Wpływać nawet na świeżą
Jak to wygląda? Ja tego jeszcze wcześniej nie widziałem. Tutaj drut jest bodajże 1,82. No i to jest całe takie brudne i zaraz zobaczę, ile to ma zwoi. Coś podobnego zrobię.
Szczęśliwy. Prezydent, który nas przyjął w swojej skromnej uważał, że
W środku drut powiedzmy ma raz, dwa, trzy, cztery, od 4 do 5 zwoi, a w środku coś, co przewodzi liquid między te.
dalszy polityk. Oparta na sile
Więc teraz biorę drut 0,20, zrobię raz, dwa, trzy, cztery, 5 zwoi i taki wacik.
doszła do wniosku.
A w międzyczasie czyszczę środek po prostu tu grzałki.
I Ukrainy.
Do tego rodzaju grzałek dam link tu w prawym górnym rogu. Używałem drutu 0,18, ale on jest za cienki. I używałem sznurka EcoWool. Natomiast tutaj musimy coś innego zastosować, więc zastosuję drut grubszy 0,20 i do tego celu użyję takiego wkrętaczka płaskiego i nawinę po prostu 5 zwoi tutaj na średnicę tutaj jego. Zaraz to zrobię. Wygląda to mniej więcej tak. No, mamy nawinięty drut. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć zwoi. Tutaj sobie dajemy w dół i podobną długość odetnę zaraz tutaj na dole. A następnie środek muszę wypełnić watą bawełnianą kupioną w aptece, oczyszczoną ze wszelkiego rodzaju złych rzeczy.
Ugniatam palcami po prostu watę. Będę chciał tutaj nałożyć, nazwijmy to spiralę z drutu. O, w ten sposób. I mam tu jeszcze trochę dalej. O. I elegancko widać raz, dwa, trzy, cztery, pięć zwoi. No i dwie końcówki. Teraz muszę to ulokować tutaj od góry, a wcześniej ewentualnie przyciąć watę nożyczkami z dwóch stron, aby całość się schowała do tego, nazwijmy to, koszyczka. Przycięłem watę z jednej strony, przyciąłem z drugiej, ale trochę zapasu zostawiłem, aby mogła ona izolować jednocześnie, żeby prąd nie płynął, wiadomo, po całym obwodzie. I teraz kieruję te dwa, nazwijmy to, druciki w dół i teraz muszę przewlec to przez ten koszyczek do środka i ustawiam watę do otworów, przez który będzie się dostawał likwid. Jeżeli jest za grubo, nazwijmy to, to trzeba jeszcze przyciąć, aby on nam się tu do środka zmieścił. Zaraz. Nie, muszę przyciąć. Przycięłem z obu stron mniej więcej po takim kawałku. Całość weszła mi w ten sposób. Widać zwoje. Kierunek tutaj napływu likwidu będzie od tej i od drugiej strony, więc jest to, nazwijmy to, poziomo. A z dołu wyszły mi dwa druty, którymi się teraz zajmę, czyli jeden uznaję za dodatni, drugi za ujemny. Ten, który jest powiedzmy tu ujemny, wyginam w górę. Ten użyję jako dodatni, czyli teraz biorę gumkę, która izoluje, przetykam przez dodatni, wciskam ją tutaj do środka, a następnie ten dodatni wyginam w dół, tak żeby mi się nie krzyżowały. Ujemny w górę, dodatni w dół. I teraz wtykam ten metalowy pin, który zabezpieczy mi całość. A teraz najlepsze by były obcinacz do paznokci bądź coś. Trzeba przykrócić bardzo blisko tutaj te Nie mogę zlokalizować mojej obcinaczki. Przytnę to w ten sposób po prostu tu blisko dobrymi jakimiś nożyczkami przy samej główce. Raz i drugi. Dobrze, i teraz to, czego się nie powinno robić. Aha, jeszcze przed uruchomieniem tutaj możemy sobie sprawdzić, jak nasza grzałka wygląda i ustawić tak, aby nie dotykała do boków, żeby tu była izolacja. Ale powiedzmy, że tak jak teraz. Teraz będę chciał to spróbować uruchomić. To, czego się nie powinno robić, czyli nakręcam na ten cylinder. O, blokuje mi się, bo trochę te druty za długie, ale to nic. Na siłę wpycham, przykręcam. I teraz tak, żeby było widać, czy to się zapali, że tak powiem, wkręcę od tej strony baterię. O tutaj, w ten sposób. I uruchomię, żeby sprawdzić, czy to będzie grzało. Na chwilę, to tam nie trzeba długo. Nie ma efektu żadnego. O, leci dym. Zwiększę prąd. Tutaj duży wiatr mamy, ale spróbuję jeszcze raz. Przepala się ewidentnie. A jak się jeszcze zwiększę na natężenie lub napięcie i teraz na pewno będzie widać, tylko żeby mi wiatr nie przeszkadzał. Tak jak teraz. O, wata się robi czarna, drut się nagrzewa i to jest to, co chciałem zobaczyć, czyli świeci się na czerwono, czyli działa. Pięknie. No i dobra, i teraz montujemy cały zestaw. Tak naprawdę mamy złożone wszystko. Czyli teraz powiedzmy zamykam to tym metalowym, nie wiem jak to nazwać, kapselkiem. Ciekawe, czy to wejdzie, czy trzeba użyć jakiegoś czegoś, co jakiegoś powiedzmy sposobu. O, w ten sposób też wcisnąłem mocniej o biurko. Ewentualnie jakimś imadełkiem na lewo, prawo, to jakoś tam sobie doszło. Teraz mogę to wkręcić w ten cylinder szklany, a następnie zaleje mi się to liquidem i spróbuję, o, i w ten sposób jak teraz ustawię, dostaje się tam liquid, o, widać nawet Widać, jak bąbelki powietrza, o, uciekają, tam się dostaje pięknie liquid. O, teraz tutaj widać. I to wszystko. Naprawiłem. ESW naprawione. Nie polecam, ostatnie zdanie, nie polecam testować tak jak ja, ponieważ wata ulegnie powiedzmy jakiemuś tam nadpaleniu. Zmontować, zalać liquidem, palić, cieszyć się naprawą tanią. Link do drutu 0.20 Kandal D dam w opisie filmu. To wszystko. Dziękuję. Takie małe sprostowanie. 5 zwoi to za dużo. Zbyt mocną baterię trzeba mieć. 4 w zupełności wystarczają. I zaraz poprawię po prostu to, co zrobiłem, ale już na 4. 5 po prostu trzeba by maksymalnie rozkręcać baterię, a po co? 4 będą równie dobrze się żarzyć. Wata i do środka. Takie małe podsumowanie. Wymieniłem, zmniejszyłem ilość, tutaj było zaraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć zwoi, dałem 4. Działa, kopci, tylko trzeba pamiętać, żeby dać trochę większą ilość waty, aby tutaj uszczelnić, gdyż liquid, o tak jak teraz, będzie się przedostawał w dół. Ja tym razem po prostu zaoszczędziłem na wacie, a niepotrzebnie, ale myślę, że dojdziecie do wprawy w ten sposób. Po prostu ta wata, która jest tutaj powiedzmy oryginalna, ona była dobrze upchana, było jej więcej i liquid nigdzie się tam na dół nie przedostawał. Trzeba po prostu taką samą ilość waty, jak dał producent, upchać dobrze. Ja pokazałem tylko, jak to zrobić, jak rozebrać, jak złożyć i co zastosować. To tyle, dziękuję.